Na koniec eventu postanowiliśmy zorganizować finałowego live'a, gdzie zaprosiliśmy parę ciekawych osób. Tak więc przed Wami pierwsze nagranie z panelu, który poprowadziliśmy całą naszą drużyną, gdzie też postaraliśmy się odpowiedzieć na pytanie, czy da się stworzyć podstawy do stworzenia profesjonalnej drużyny. Słuchajcie, mamy delikatne, eleganckie, 5-minutowe spóźnienie, to żeby wzbudzić w Was jeszcze większą ciekawość. I w tym momencie, Dominiku, jesteś człowiekiem, który w tym momencie był naszym prowadzącym przez całość naszej gry.
Słucham.
Sterowałeś naszymi taktykami, pokazywałeś nam, jak mamy postępować w grze.
Jacob zaczyna trening.
Byłeś takim naszym malutkim albo dużutkim człowiekiem, który
Nas nie widać na razie.
Wami kierował.
dokładnie wiedział, co mamy robić.
Nie stresuj się, to jest na luzie, no.
Dokładnie. Powiedz mi, jak uważasz, co ten event przez te 30 dni nam dał?
Nie stresuj się, że ty jesteś, kurwa.
Na pewno nauczył nas pracy drużynowej, a przynajmniej próbował. Uważam, że w naszym przypadku się to udało, aczkolwiek mamy jeszcze kilka elementów, które potrzebowały poprawy.
To jest bez stresu. Normalnie gadasz, z nami gadasz, jak gadasz z kimś obcym.
Chwila. Mamy program live, ale jak to zwykle bywa, my na Twitchu jesteśmy po raz pierwszy, więc... Dezah, bo macie tam też mikrofon.
Co jest?
Który was wyłapuje. To jest ta ładna
Dobra, widzicie, już mamy wszystko ogarnięte.
podstawka. Dobrze, wracajmy do tematu, ziemniak.
Tak, 30 dni, co nam dało?
Co nam dało? Dało nam mnóstwo doświadczenia po prostu, takiego drużynowego, CS-owego oraz obycia się ze sobą. Nauczyliśmy się, że po prostu życie w takiej dużej, ja bym powiedział, grupie, w piątce, gdzie codziennie widujemy nowe osoby, których do tej pory nie znaliśmy, jest dla nas ciężkie. Naprawdę, bo nie znaliśmy swoich obyczajów, swoich przyzwyczajeń i to było, uważam, najtrudniejszym elementem do wyuczenia się w nas, czyli nauczenia się drugiej osoby.
Ale wiesz, najśmieszniejsze jest to, że w sumie jak byliśmy taką grupką dużą, a mimo wszystko 5 osób to może się wydawać, że to nie jest wcale dużo, to jednak jak się zupełnie nie znaliśmy i byliśmy zamknięci przez 30 dni na tak małym obszarze, bo głównie tego pokoju, który widzicie, trochę został przemeblowany, to rzeczywiście ta grupa urosła.
Tak, to jak powiedziałeś, to się może wydawać, że to jest mało, jednak 30 dni, wszystko, rozumiecie, wszystko w jednym mieszkaniu, wszystko robiliśmy razem, jest to coś nowego dla każdego z nas i po prostu ciężko było się przyzwyczaić do tych osób, które są tutaj ze mną, aczkolwiek pod koniec wszystko się udało. Jestem zadowolony, że na takich ludzi tutaj trafiłem.
Przede wszystkim przez całe 30 dni było widać i <laughs> uciekłem z kamery, ale to zadam pytanie spoza kadru. Słuchajcie, jak wy się z tym czujecie? Każdy z nas był pewnym indywiduum. Każdy z nas był inny. Każdy musiał się dotrzeć. Jak sądzicie, czy udało nam się chociaż trochę zbliżyć jako ludzie, jako taka część rodziny, jako drużyna, rodzina?
Tak, bardzo nawet bym powiedział. Te 30 dni pokazało to, że możemy żyć jak rodzina, jak gracze.
Ja was przepraszam wszystkich bardzo serdecznie na streamie za to. Kontynuuj.
Okrutnie!
Okrutnie was za to przepraszam. A teraz kontynuuj, mój przyjacielu. MZ od fasoli.
To była silna moja wypowiedź.
I potężnie ją przerwałeś.
Dobra, słuchajcie, co udało nam się uzyskać przez te 30 dni? Zaczęliśmy z niskim skillem, udało nam się ten skill niejako poprawić. Jak to sprawdziliśmy? Może nie zawsze było to widać na streamach. Teraz takie wytłumaczenie z naszej strony. Wybieraliśmy jak najsilniejszych przeciwników i staraliśmy przeciw nim walczyć. Czasami była pogoda nam niemiła, czasami 35 stopni jako najmniejsza temperatura w ciągu doby była przerażająca. Natomiast powiem tak, jak wy czujecie, że zmienił się wasz skill? Jak go sprawdziliście? Jak sprawdziliście to, jak na początku eventu przyjechaliście tutaj, mieliście jakiegoś skilla w ręce, mieliście ogarnięcie w myszce, a jak zmieniło się to w trakcie eventu? Zacznijmy może od prawej strony, najbardziej, najdalej, od Dezacha.
Najdalej. No, u mnie skill się zrobił w tyle lepszy, że teraz można cierać kaski, a wcześniej było randomowo, wchodziło albo nie wchodziło. Teraz jest... Można polegać i na drużynie, ale indywidualnie wiadomo, trzeba też coś pokazać, żeby Domino mógł się uśmiechnąć, że wygrywamy te mecze i kaski wchodzą, nie?
Jest naszym prowadzącym.
Więc polecamy tego typu trening, bo na pewno widać różnicę. Czy będzie widać za miesiąc, czy za trzy, na pewno poczujecie, jaki jest postęp, jeżeli się przyłożycie. Enzo, jak był słaby, tak jest, ale będzie lepiej, no.
Staram się nadgonić AWP-ą.
Tak.
Jestem takim snajperem naszym, teamowym.
Czasem nieudolnym, ale czasem wejdzie.
Wejdzie na pewno i to okrutnie, a jak już wchodzi, to okrutnie, powiem wam szczerze, to już
Okrutnie.
Jeden po drugim.
jest do zajezdni od razu.
Enzo to nawet indywidualnie nauczył się z kciuka rzucać, to tak.
Tak, jest taka pozycja z kciuka, dokładnie.
Na niunie.
Na niunie.
Na niunie, tak.
A teraz pytanie jeszcze do Dominika. Ty jako prowadzący musiałeś się najbardziej skupić ogółem na grze. Musiałeś się skupić na ogarnięciu nas wszystkich. Powiedz mi, co tobie to dało? Co tobie dało to 30 dni?
To tak, mówiłeś, że najwięcej rzeczy musiałem ogarnąć i do tego chciałem powrócić. Jako prowadzący ciężko było czasami was ogarnąć, bo również od drużyny prowadzący wymaga, żeby ona mu pomagała tą drużynę prowadzić, bo jeżeli wy w czasie, w którym ja coś powinienem powiedzieć, mówicie między sobą, to po prostu ja nie chcę, ja uważam was za dorosłych ludzi, między wami nie będę się przekrzykiwał. Dlatego na koniec to poprawiliśmy i było to super, tak mi się przynajmniej wydaje z mojej perspektywy. Czego mnie to nauczyło? Nauczyło mnie to, że jako prowadzący muszę to, co powiedziałem na początku, was wszystkich ogarniać. Muszę was poznać, żeby wiedzieć, jakie komu zadania mogę zlecić na mapie. I to jest nie tylko w grze wychodzi, to wychodzi również na co dzień. Wiem, co kto potrafi, z tego, jak widzę, jak działacie na co dzień i też wiem, co komu mogę zlecić w grze. Ja wiem, że to się wydaje trochę śmieszne, co teraz powiedziałem, ale tak naprawdę jest. Jeżeli z kimś spędzacie tyle czasu, czyli 30 dni, a nawet więcej, wszystko w jednym mieszkaniu, chodzicie razem, wiecie, nawet jak wychodziliśmy na jedzenie, to wszyscy razem. Nawet jeżeli Gdzieś do sklepu to też razem. Czyli my byliśmy przez 30 dni naprawdę razem, jak takie papuszki nierozłączki, tylko w piątkę.
Nie no, bez przesady z tymi papuszkami, nierozłączkami.
No okej, spaliśmy oddzielnie, każdy w swoim łóżku. No to...
I kąpaliśmy się oddzielnie.
Tak, dokładnie.
A inwood kąpał się z emz0?
Nie, Inu z Enzem
Nie?
Nie, to są jakieś pomówienia.
tylko spał.
Tego nie było, tego
Pomówienia, dobrze.
Inu...
nie było.
To takie informacje
Ciepły po 12.
Wytnijmy to.
do mnie docierały.
To live jest.
<laughs> Także to, co powiedziałem, prowadzący musi wiedzieć, co dany członek z jego drużyny potrafi zrobić, żeby wiedzieć, jakie zadanie mu zlecić, żeby ta jego drużyna działała jak najwydajniej. I to było dla mnie najcięższym zadaniem jako prowadzący. Oprócz tego, że musiałem się skupić na prowadzeniu, na strzelaniu i na ogarnianiu cały czas radaru, co się dzieje na mapie, żeby w czasie rzeczywistym zmieniać ten nasz plan gry.
Ale też pamiętaj, że bardzo dużo ci zeszło ze mną, bo jestem osobą indywidualną, jestem indywidualistą takim, że gram pod siebie, nie pod team i te 30 dni jakby zmieniło to trochę we mnie, cały czas zmienia, Dominik mnie cały czas ustawiał, mówił mi, że gram teamplayowo, robimy coś i ja się starałem, okrutnie się starałem to zmienić i powoli to wychodzi, chociaż gra teamplayowa jest dla mnie bardzo ciężka. To nie jest jak inne gry typu StarCraft. Tutaj trzeba grać razem, całą piątką, bo nie gra tu pojedyncza jednostka, gra cały team.
Ja już nie chcę wspominać o tym, bo my jako team mieliśmy dodatkowo taką tradycję, mieliśmy tęczowy dywanik. I on wcale nie miał oznaczać niczego dwuznacznego. Chodziło po prostu o to, że po meczu, jeżeli ktoś miał jakiś problem do innej osoby, która była obok, typu coś jej przeszkadzało, to wtedy ta osoba stawała sobie na tym dywaniku i miała pełne przyzwolenie, żeby innym przedstawić, co jej leży na sumieniu.
Dolega. Czy uważasz, że ten tęczowy dywanik spełnił swoją funkcję w 100%?
I to jest właśnie ten problem albo zaleta, że mieliśmy 30 dni na sprawdzenie swoich jakichś tam przyzwyczajeń i umiejętności. Na początku rzeczywiście nasz dywanik to było miejsce święte. Każdy, kto przychodził, codziennie mówił, co mu się podobało, co mu się nie podobało, co by zmienił, jakieś sugestie.
Wady i zalety.
Natomiast wady i zalety. Natomiast kolejne dni przychodziły, że tak naprawdę kolejne dni przynosiły mniejszą motywację do tego, żeby coś zmieniać. Może pogoda, może przemęczenie sobą, między sobą, nie wiem. Ale ja bym chciał tylko jeszcze na koniec powiedzieć sytuację, jak wyglądała nasza zmiana gry. Przede wszystkim nasza komunikacja się zaczęła zmieniać. Zupełnie inaczej się zaczęliśmy do siebie odzywać i to jest budowanie zaufania, to jest walczenie, to jest odczucie, że ta druga osoba, z którą się walczy.
No bo to jest budowanie zaufania. No w necie tego nie ma, dlatego na przykład drużyny robią bootcampy, żeby się zgrać ze sobą i zaufać w pełni.
Dokładnie.
Tylko to też nie są takie bootcampy, które trwają 30 dni, tylko przeważnie 3, 4, max może tydzień. Taka jest prawda.
No tak, no.
To jest pierwszy raz takie coś robię na 30 dni.
Dlatego drużyny, które wyjeżdżają i jeżdżą razem, to mają przewagę nad tymi, które się znają z internetu. Bo sobie nie możesz zaufać, której nie widziałeś na oczy, tylko słyszałeś, więc taki...
Tak, bo oni...
Może gra nie była Wiele lepsza, gdzie wiele osób by oczekiwało lepszej gry od nas, ale to jest... My też budowaliśmy zaufanie między sobą, poznawaliśmy się i myślę, że udało się na tyle, żebyśmy przetrwali dłużej niż miesiąc, tak?
Tak, to prawda.
Więc mam nadzieję, że na tyle żeśmy się podbudowali jako zespół, że będziemy w stanie grać razem na turniejach, które będą, nie wiem, za pół roku, rok czy dwa. Więc co myślicie, chłopaki, uda nam się zagrać razem?
Oczywiście, że tak. Ja uważam, że przyjechaliśmy tutaj tylko po to, żeby odnieść sukces, tak? Gdybyśmy tutaj przyjechali w celu każdym innym, to by to nie miało żadnego sensu. Ja byłem tutaj i uważam, że chłopacy też, po to, żeby podnieść swoje umiejętności maksymalnie, jak to jest tylko możliwe w ciągu tych 30 dni, zgrać się z tymi ludźmi, z którymi tutaj się poznaliśmy, z randomowymi osobami, które potrafią wkręcać fasolę nawet w paski.
Randomowymi, powiedz, osobami.
Jest to naprawdę okrutne w pewnych momentach.
Tak, to są te paski. To są te paski od fasoli.
Tak, to są te paski od fasoli. Także ja jestem zadowolony. Jestem zadowolony, że zostałem tutaj zaproszony przez Ziemniaka i poprosiłbym na niego ujęcie. Dziękuję bardzo. Chcę mu podziękować z tego miejsca, że dał mi szansę tutaj być. Myślę, że to jest trochę za wcześnie może, ale wykorzystam to. Przeciągnijmy ten czas jeszcze troszeczkę. Zawstydźmy Ziemniaka.
Dobrze, to ja w takim razie powiem może troszeczkę o problemach, dlatego że no jakby nie patrzeć, jeżeli jest jakikolwiek event, to zawsze pojawiają się jakiegoś rodzaju problemy. Ze zgraniem, z relacjami i tak jak to pierwsze dało się rozgrywać bardziej, jeżeli chodzi o trening, o czas nasz treningowy, natomiast kiedy chodzi o dogadywanie się, to tak jak mówiłem, na początku było całkiem ok, potem było trochę gorzej, na koniec z powrotem było dobrze, takie wzloty i upadki. Natomiast największym problemem, wydaje mi się, że mieliśmy z tym, żeby wstawać na równą godzinę.
Tak, to było bardzo ciężkie i... No.
Mieliśmy zalecenie od naszego trenera, żeby wstawać za każdym razem na godzinę 10.
Nawet było 11, później było na 10.
Było na 11, ale żeby jeszcze dodatkowo nas zmobilizować do ciężkich treningów, wstawaliśmy na godzinę 10. No i zawsze wstawaliśmy, w takim wielkim cudzysłowie, dlatego że <laughs> zazwyczaj ten czas się zaczynał troszeczkę później.
Podkreślmy, wstawaliśmy. Tak.
A to było spowodowane dlatego, że każdy był zmęczony pogodą i nie zawsze była możliwość wstać razem i dosiąść się do treningu, żeby razem jakby się szkolić też przez treningi indywidualne, też zgrywaliśmy się, żeby każdy wstał na jedną porę. A nie pozwalało to, gdyż na przykład była praca w nocy albo pogoda po prostu męczyła tak w dzień, że nie dało się spać to 5-6 godzin, tylko trzeba było spać 9, żeby zregenerować siły.
To prawda. To jest prawda.
Tak, to jest warte podkreślenia, że po prostu oprócz tego, że my tutaj ćwiczyliśmy tego Counter-Strike'a, to mieliśmy mnóstwo rzeczy do robienia wokoło niego, tak? Robienia filmików, udostępniania na Facebooku materiałów, ciągłe nawet podtrzymywanie kontaktu z naszymi ulubionymi widzami, czyli z wami wszystkimi, też wymagało sporej ilości czasu i pracy.
Materiały.
Oprócz tego pamiętajcie, że było nas piątka chłopa, czy w sumie jest nadal.
Uśmiechnij się.
I wiecie, ile bałaganu potrafi zrobić jeden facet, a ile bałaganu potrafi zrobić piątka, tak?
Teraz jest więcej. Teraz jest więcej.
Także mieszkanie też było do ogarnięcia i to praktycznie...
Hardcore.
Ziemniak mógłby coś o tym powiedzieć.
<laughs> Daj ziemniak, powiedz coś.
Nawet nie chcę tej sprawy komentować, <laughs> dlatego że rzeczywiście rozgardiaż tutaj był strasznie duży, panował straszliwy harmider. No ale słuchajcie, udało nam się. Udało nam się teamplayowo wszystko ogarnąć zusammen do kupy i ostatecznie jesteśmy tutaj i relacjonujemy wam to, co się działo przez te 30 dni.
Teamplay.
Powiem tak, to był pierwszy tego typu event. Pierwszy tego typu event w Polsce, z którym się spotkałem i który był zrobiony wręcz na szaloną skalę. To mi sami przyznacie. To nie był tygodniowy, to nie był dzienny, to nie było 24. Tutaj było 30 razy 24. Niech to szybko policzy.
Wspomnij.
Godzin, które spędziliśmy razem na wspólnym budowaniu naszych celów.
No i mieliśmy też skrócony czas, bo wiadomo, była wymiana moja po tygodniu i nuda była po 2 tygodniach, no i było to też utrudnione, bo wiadomo, trzeba się poznać, a każda strata dnia była znacząca dla teamu, bo tak samo jak drużyny trenują ze sobą pół roku, to wiadomo, są lepsze niż te, które grają ze sobą miesiąc, więc mieliśmy utrudniony kontakt. No i wymiany były też ciężkie, bo każdy musiał dostosować się pod gracza, który doszedł świeżo, więc to też inny styl gry, inne prowadzenie, więc to ja na przykład rozumiem w pełni Dominika, że też mógł się pogubić czasami.
No to jest ciężkie do ogarnięcia, żeby ktoś zaczął prowadzić dwie nowe osoby, jakby je tam wprowadził jakby do gry, ustawił, pokazał im coś. To jest bardzo ciężka rola.
Zwłaszcza, że ja nigdy wcześniej nie grałem w żadnym teamie, grałem tylko typowo dla zabawy.
Tak.
W szachy grał.
Rekreacyjnie, rekreacyjnie, tak można powiedzieć.
Nie prowadziłem też żadnej gry nigdy, to takie było typowo właśnie dla zabawy. To było, a chodźmy sobie na B, chodźmy sobie na A, to było takie...
Taki standardzik po prostu, gramy z...
Jedyne jego prowadzenie było to kobietę przez pasy za rękę. To też.
Chcesz opowiedzieć o swojej podróży dzisiaj na dworzec?
Natomiast
Mojej podróży? Ja co dałem radę, spokojnie.
ostatecznie patrząc się z perspektywy czasu i patrząc się na perspektywę czasu do przodu, myślę, że to jak będziemy się zgadywać, zgrywać dalej do przodu, to najbardziej pokaże, co tak naprawdę udało nam się osiągnąć.
No to była tak naprawdę inwestycja w przyszłość, to nie było inwestycja w te 30 dni, bo mamy pokazać później, że te 30 dni coś nam dało.
Zaowocuje to później. Na pewno wygramy IEM 2016, podkreślam to.
Tak. I nie
I Dreamhack.
I Dreamhacka jeszcze wygramy.
przejmujcie się,
Tak jakoś tak.
Ewentualnie Gamescom, jak nam się będzie chciało.
jak pokażemy się na lanie, to Emzo będzie miał grzywę, więc nie przejmujcie się, on jest tylko
Tak.
Rudą, pamiętajcie.
łysy chwilowo, tak.
Nie jestem rudy i nie jestem łysy, jestem krótko ostrzyżony, pamiętajcie.
A ta ruda poświata wokół ciebie?
Brawo.
To są jakieś pomówienia.
Fasola nie przyszła znikąd.
Także widzicie, tak było przez całe 30 dni. Oni sobie ciągle żartowali, ja ich musiałem ogarnąć, to po prostu było niemożliwe wręcz. Ale jakoś się udało.
Tak, Dominik był taką naszą niańką, tak.
Tak, to prawda.
No i najmłodszy uczestnik, który dzisiaj się nie najlepiej czuje, dlatego nie może być z nami, ale jest z wami na bieżąco na czacie i uważam, że trzeba mu za to... Kurczę, no nie wiem, no fajnie, że jest z nami na czacie, fajnie, że z wami rozmawia. Niestety, tak jak powiedziałem, źle się czuje i nie może tutaj z nami być.
No, to prawda.
Dobrze. Będziemy przechodzić teraz do dalszej części programu. Dominiku, jakbym cię mógł prosić zająć miejsce, dlatego że Dominik ma swoje małe miejsce w małej reżyserce i Dominik będzie odpowiedzialny za te wszystkie giveawaye, które były zapowiedziane i które będą się odbywać pomiędzy różnymi sekcjami. Dlatego prosiłbym na chwilkę, żeby pokazać miejsce Dominika, gdzie się znajduje.
Jeszcze chciałem coś powiedzieć.
I co najlepsze, nie...
Spokojnie, Emzo, jeszcze powiemy.
Ale tylko na sekundę, bo to jest dla mnie ważne.
Dobrze.
Podziel się.
Ziemniak, chciałbym ci podziękować, że mnie do tego eventu wziąłeś, zaufałeś mi i dziękuję.
Buzi mu daj, ciepły jesteś.
No, dzięki, no nie wiem, co mam powiedzieć tak naprawdę.
Jest mi... Na serio, dziękuję.
No ja też mogę jedynie podziękować wam za to, że szkoda, że nie jesteśmy tutaj całą drużyną w tym momencie. Tylko <laughs> Inwood się źle czuje i siedzi na czacie z nami. Ale to zaraz mu odpiszemy. Cieszę się, że wy też tutaj byliście i wytrzymaliście ten miesiąc, albo 2 tygodnie, albo 3 tygodnie, w zależności od osoby, dlatego, że to było nie lada wyzwanie. Ja już w pewnym momencie stwierdziłem, okej, niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. I tak ten event jakoś przeszedł. Ja jestem, powiem wam, mega, mega, mega zadowolony.
No i...
Tak, dobrze, teraz przechodzimy na chwilkę na Dominika, dlatego dzięki wam.
A ja was witam w moim małym miejscu, w mojej małej realizatorce. Mam odpalony czat, mam odpalone klucze. Pamiętajcie, żeby być z nami dzisiaj na bieżąco. Będziemy wam rozdawali klucze do CS-a, klucze do skinów, kosę dla subskrybentów pod koniec streamu. Będzie dużo, dużo atrakcji. Będziemy rozmawiali z Komputronikiem o sprzęcie, o youtuberstwie, o społecznościach. Będziemy również mieli Destra jako gościa naszego. Jest HopE z nami, nasz trener, który będzie rozmawiał z Destrem o przyszłości i sportu. Mówię wam, będzie zajebiście. Ja się teraz przełączam na swój czat, patrzę, co wy mi mówicie ciekawego i będę z wami sobie tutaj prowadził małą dyskusję.
No i w ten sposób Dominik chyba zapowiedział już kolejne fragmenty live'a, jakie się będą pojawiać. Ja powiem szczerze, to był mój pierwszy tego typu live, taki program i parę razy się tam zamotałem, ale patrząc się na wszystkie pozytywne komentarze, no myślę, że to dosyć fajnie wyszło i to była fajna inicjatywa. Zwłaszcza, że wy sami oglądający to chcieliście także zobaczyć więcej tego typu pogadanek, żeby na Twitchu powstały takie gaming talk shows. Być może to jest fajna inicjatywa, żeby rzeczywiście poruszyć, pociągnąć ten temat dalej. A oprócz tego zostawiam was z paroma jeszcze urywkami z reżyserki Dominika, gdzie powiedział parę ciekawych tekstów. No i niebawem kolejny filmik.
Z live'a.
Emzo zawsze mówi na serio, tylko on mówi w taki sposób, że jest to śmieszne, ale za to go kochamy. Gdzie jest Hobson? Hobson jest w drugim pokoju, rozmawia sobie z resztą gości. Przygotowują się do występów tutaj przed nami. Omawiają tematy. Wiem, Hope, że powinienem utrzymywać kontakt wzrokowy z kamerką, ale jest to ciężkie, jeżeli czat mam przed sobą, a kamerkę mam u góry. Nie mam niestety zeza, a w tym momencie by mi się przydał. Jednym okiem patrzyłbym na was, a drugim na czat. Ciężko jest mi się skupić, bo tivolt z Emzo stoją za moimi plecami. Emzo wkręca jakąś fasolę T-Voltowi. On całe życie wkręca fasolę. On nic innego nie robił u nas tutaj na 30 DaysToPRO. Chodź, tivolt, przywitaj się. Widzicie? Nie kłamałem. Jest tivolt, jest destru. Do następnego.
Subskrybuj kanał, by być na bieżąco.